Mamo i mamo, wszystko gra. Widzę was wciąż.
W piździe, kurwa.
Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny.
O jasny chuj, toż to laseraptor.
Chcę blisko słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam, bo ja chciałbym być ptakiem i człowiekiem. Na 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 na. Chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Ja chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. No i chu...
Wyspa totalnej porażki.
Dobra, kto zrobił kanapkę z mojej bielizny?
Harold, jesteś po prostu obrzydliwy!
Nie, czekaj, to nie ja! Idioci!
Czasem za bardzo nam to ułatwia.
Suka powinna zdechnąć trzy dekady temu.
Posłuchajcie mnie, małe karaluchy! Wszyscy obozowicze mają się stawić w porcie wstydu o godzinie dziewiątej! Czyli teraz, żołnierze! Teraz!
Teraz, teraz, teraz! Teraz już wiem, gdzie się kupuje. Teraz już wiem, gdzie niskie ceny mam. Teraz już wiem.
Jesteście gównowarci. Może jesteście wybrykami natury. Może jesteście najlepszym dowodem na to, że aborcja jest potrzebna. Może jesteście skretyniałymi, śmierdzącymi downami.
Ale?
Co, ale nic więcej nie mam do powiedzenia.
Świetnie. Ciekawe, kto wpadł na tak chory pomysł, żeby powierzyć mu to zadanie. Ale muszę powiedzieć, jestem pod wrażeniem.
Słuchajcie! Każda drużyna ma za zadanie podnieść łódkę. Kto opuści ręce, ten zostanie
królem drifterów!
Prosisz się o wpierdol.
Au! Idioci!
Mamy jakiś problem?
Nie.
Tej nocy dwudziestu pięciu chłopaków poszło do dżungli.
Pump up the jam, pump it up while your feet are stomping and the jam's pumping. Look at here, the crowd is jumping. Pump it up a little more, get the party going on the dance floor. See, 'cause that's where the party's at, and you'll find out.
Duncan, co ty wyprawiasz?
Próbuję wkurwić starca od rana.
Boże!
Kurwa, nic tu nie ma? Ja pierdolę, puste jak twój łeb normalnie.
Och ty mały skurwielu! Do flip!
Wytrzyj tę ślinę, niemowlaku!
<laughs> Opuścił pan jedno miejsce.
Chyba nie wiesz, to kurwy nędzy, czyj to magazyn kozojebie!
Będziecie tak długo biegać po torze, aż wszyscy zejdziecie poniżej jednej minuty. Czy jasno się wyrażam?
Jeszcze jak?
Jeden fałszywy ruch, synu, a pożałujesz, że się urodził.
Nie mogę się tego doczekać! Czołem! He! Poległy żołnierzu, oddaję ci hołd!
Właśnie kupiłeś sobie dodatkowe dwadzieścia pompek.
Dziękuję! Mua!
Prowadziłeś go do granicy wytrzymałości, brachu.
E, chyba masz rację.
Jedna długa, ciemna noc.
W dupie. I to tak głęboko, że trzeba by sztygara z Mahakamu, żeby się do nich dokopać.
E, tam. Chyba nie będzie aż tak strasznie.
Idę sprawdzić, co u niego.
Lubisz go.
Wcale go nie lubię.
Właśnie, że tak.
Nie tylko go nie lubię, ale...
Ja mam to w piździe, kurwa.
Pójdę sprawdzić, co u niego.
Lubi go.
Halo? Duncan?
Księżniczko!
Wolałabym, żebyś przestał mnie tak nazywać.
Więc przyszłaś po...
Pierdol.
Nawet świnie zasługują na posiłek.
Mm, nie, dzięki, zostanę przy przynęcie.
Tak.
No beka w chuj.
Może zamienimy to na masło orzechowe i dżem.
<laughs> Żartujesz? Od dwóch dni jem tylko ten obrzydliwy klejk. Kucharz nam nie pozwoli.
Widzisz, problem tkwi w twoim sposobie myślenia. Chodzi o to, żeby nie pytać.
Masz je przy sobie?
Nie, ale wiem, gdzie możemy je znaleźć.
Powoli, powoli, nisko.
Powinieneś się ogolić. Wyglądałbyś znacznie młodziej.
Jeśli nas złapią, to już po nas.
Spokój, stary. Jestem niczym bez mojej szczeciny.
Dla mnie wódeczka.
Jesteś pewna, że chcesz to zrobić?
Jeszcze jak?
Nigdy tak dobrze się nie bawiłam. Hm, mały upominek od zabójczych okoni.
Uczysz się.
Run.
Hej, chyba już wystarczy.
<laughs> O nie, jeszcze jeden! Och, tak, o jeden za dużo.
Uwaga wszyscy rekruci, którzy jeszcze zostali! Jutro spotykamy się o siódmej! A jak złapię tego robaka, który zwinął mój deser, to...
Nogi z dupy, bo wyrywam i wsadzę w żyć, aż wam gębą wyjdą!
Tak!
Gwen, tak!
Gwen! Gratulacje, żołnierzu!
Nieźle się z tobą, kurwa, pije. Nie powinienem.
Jesteś pijany. Woda ci się na oczy rzuciła.
Napiłbym się dobrej żytniej. Dla mnie wódeczka.
Wszyscy już oddaliście głosy w pokoju zwierzeń. Jedno imię dzisiaj nie padnie. Ta osoba musi natychmiast do domu i już nigdy nie wrócić.
wypierdalać
Nigdy!
O jasny chuj.
Duncan?
Tak!
D J?
Tak!
Bridget? Jeff?
Tak!
Obozowicze, oto...
Gówno w mydlinach.
Harold.
Tak! Co? Wybraliście Harolda zamiast mnie?
Tak, tak. Każdy doznaje szoku.
To niemożliwe! Chcę ponownego przeliczenia głosu.
Poważnie, Wiem, że trzy osoby na pewno na nią głosowały.
Suko.
Nie zgadzam się! Ja nie zgadzam się!
A, ale kanał!
Byłam waszą jedyną nadzieją! Byłam asystentką opiekuna na obozie! Puśćcie mnie! Mój adwokat zrobi z wami porządek.
Courtney, zaczekaj! Do zobaczenia. Za jakieś czterysta tysięcy lat, pierdolona kromaniońska suko.